Synchronizacja sterowników. Mamy tutaj dwa sterowniki, dwie taśmy i jednego pilota. Jeden sterownik jest ustawiony na strefie pierwszej. Teraz steruję tym. A drugi na drugiej. I w tej chwili to sterowanie jest niezależne. Czyli przełączam, tam zmieniają się efekty, a pierwszy pozostaje tak jak był. Teraz przestawię na obydwie strefy naraz, czyli wszystkie. No i co nastąpiło? Sterowniki się zsynchronizowały i dotyczy to każdego aspektu, czyli koloru, szybkości, momentu, w jakim jest efekt. Na przykład włączę stroboskop. Muszę do niego przewinąć. No, mamy stroboskop, zwolnię go. Jak widać, błysk następuje dokładnie w tym samym momencie, ponieważ sterowniki się synchronizują. Mogę tutaj wyłączyć zasilanie jednego, włączyć z powrotem. No i jak widać, synchronizacja nastąpiła automatycznie. Nieważne jaki efekt wybiorę, zawsze będzie wyświetlane dokładnie to samo.